Czy to prawda, że w One Piece w ogóle nikt nie ginie oraz dlaczego Luffy nie zabija swoich przeciwników? W dzisiejszym odcinku, dosyć krótkim, wyjaśnię to. Serdecznie zapraszam do oglądania. Oglądając pewnie One Piece'a nieraz, zastanawiał was pewien fakt. Dlaczego Luffy nie zabija swoich wrogów? I tutaj nie mówię nawet o najsłabszych przeciwnikach, ale o takich naprawdę potężnych, w których nieraz Luffy mógł stracić życie. Oglądając inne anime, zwykle jest tak, że główny bohater wręcz od razu zabija, jeśli ma taką możliwość, głównego złego. Więc dlaczego Luffy nie zabija swoich głównych wrogów oraz w ogóle żadnego przeciwnika? Odpowiedź jest bardzo prosta. A odpowiedź możemy dostać już zaledwie w czwartym tomie mangi One Piece, dokładnie podczas końca 30 rozdziału. Tam jeden z czytelników pyta się Eiichiro Ody, czyli autora One Piece'a, dlaczego Luffy nie zabija przeciwników. Odpowiedź jest bardzo prosta. W skrócie chodzi o to, że Luffy pozbawia swoich wrogów możliwości zdobycia One Piece'a, zdobycia skarbów, wzbogacenia się lub innych celów, co dla nich może być równoważnikiem śmierci. No bo jak ktoś umrze, no to nie może wykonać danego swojego marzenia, a jak Luffy ich pokona, to też oni nie mogą tego zrobić i można powiedzieć, że są jeszcze bardziej upokorzeni w ten sposób. Więc Luffy, pokonując ich i oszczędzając ich, robi to samo, jakby ich po prostu zabił. Jednak tutaj pokazuje bardziej tą lepszą stronę, że pokonał ich fakt i też nie mogą już zrobić czegoś niecnego, jednak zostawił ich przy życiu. Kolejną kwestią, którą mówiłem na początku odcinka, dlaczego w One Piece mamy tak mało śmierci? Oczywiście to nie jest tak, że w One Piece nikt nie ginie i każdy żyje. Są oczywiście bardzo smutne momenty. Chodzi w tym o to, że autor zbytnio nie chce dawać bardzo dużo momentów śmierci jakichś bohaterów, w szczególności bohaterów, którzy pomagali naszym głównym bohaterom. Przede wszystkim dlatego, że autor bardzo lubi rysować oraz tworzyć bardzo przyjemne historie. Historie, które kończą się wielką imprezą, świętowaniem. Jak wiemy, One Piece słynie z tego, że pod koniec prawie każdego arku jest wielka impreza i każdy świętuje, każdy się cieszy. Oczywiście nie jest tak zawsze, jednakże w większości tak to wygląda, a autor po prostu lubi rysować bardziej przyjazne momenty. Pokazywać, że główni bohaterowie to nie są osoby, które po śmierci kogoś się nie martwią i się świętują, tylko że po prostu uczy. Uczy o tym, że śmierć to nie jest rzecz nie wiadomo jaka. Oczywiście to jest rzecz jak każda inna, każdego nas to spotka, jednakże uczy tego, że nie powinniśmy tego po prostu lekceważyć. Dochodząc do konsensusu odcinka, mam nadzieję, że wytłumaczyłem wam przede wszystkim dwie kwestie. Dlaczego Luffy nie zabija swoich wrogów oraz dlaczego w One Piece jest bardzo mało śmierci, po prostu. Oczywiście, to nie jest tak, że One Piece nie jest brutalną serią. Jak będziecie go poznawać lub jak już go znacie, to wiecie, że seria ta jest naprawdę brutalna i momentami wręcz absurdalnie. Jednakże jest to seria, która troszeczkę inaczej podchodzi do tematu.